Cześć wszystkim. Bączki na szlaku witają. Dzisiaj jesteśmy w Zakopanem, w Tatrach. Idziemy na Sarnią Skałę. A tutaj przed wejściem są parkingi. Po lewej, po prawej stronie, także nie ma problemu, żeby sobie zaparkować. Będziemy wchodzić przez Polanę Strążyńską czerwonym szlakiem. Czerwonym. Trasa nie jest długa, bo stąd wchodzi godzina 30, jak się nie mylę. No i czerwonym szlakiem idziemy, a będziemy schodzić Doliną Białego. Doliną Białego. Zrobimy sobie pętelkę, żeby nie wracać tą samą drogą. No i od razu też zobaczymy tą dolinkę ku dziurze. Także tak to wygląda. Bilet wstępu musimy kupić. No idziemy sobie. Droga wygląda tak. Po boku płynie strumyk. No i idziemy. Julianek też jest. Tak. Julianek. Haha. Tak. Idziemy. No i tutaj jest dużo takich mostków właśnie. Jak teraz. Jakie mam widoki. No ładne. Widoczki. Jesień już jest. A to wodospad na dole. No. No ładny. Skałka. Łopata jęka, zacichała. Tak wygląda. Idziemy dalej. Doszliśmy tutaj. Aha, my idziemy tak prosto. To jest droga na Giewont, czerwony szlak. Ale my idziemy dalej. Polana Strążyska. Jesteśmy na polanie. Będzie chyba czarna otwarta.
Idziemy. No i tak, tutaj mam rozwidlenie. Szlak idzie do góry. Na Sarnią Skałę. Czarny szlak, 55 minut, stąd jest. Z polany. Ale my idziemy jeszcze zobaczyć wodospad. Siklawica. Stąd jest 15 minut na niego. Idziemy zobaczyć. Ktoś idzie z dziećmi, to fajna frajda na pewno. Warto te 15 minut przejść. Dzieci miały radochę. <laughs> No i później będziemy musieli z wodospadu wrócić tą samą drogą. Doszliśmy do wodospadu. Jest Julianek z tatą. Tak? Cześć, Julianek. Ha.
Był misia.
I mamy wodospad.
A byłby misia. Misia się kulą, tak?
Tak, ładnie.
Misia się.
Jesteś wodospad widać? Tak? No i wracamy z wodospadu. Tu są takie kamyki dość wyślizgane, wychodzone. Tak się wydają śliskie, ale nie są takie śliskie. No i teraz idziemy tą samą właśnie drogą. Musimy dojść tam, gdzie było to rozwidlenie na Sarnią Skałę. No i do góry w prawo będziemy za niedługo odbijać na Sarnią Skałę. A wodospad fajny, fajna atrakcja. Byłam kiedyś, jak to była w zimę byłam, to tak inaczej to wyglądało. Ale czy fajnie, jak ktoś z dziećmi jest, to zachęcam. Fajna atrakcja na pewno dla dzieci. Kto nie był, jak to był tak samo. No i doszliśmy do tego rozwidlenia.
Bierzemy ci może tą rękawiczkę.
I idziemy na Sarnią Skałę. Tym szlakiem do góry. Droga do góry idzie po takich schodkach. Także trochę trzeba się namęczyć. No i dotarliśmy tutaj do miejsca, gdzie są ławeczki. Można sobie przerwę zrobić. Praktycznie do tego miejsca jest cały czas pod górkę. Po schodkach. No ale idziemy do góry. Kogo my tu mamy? Weźmy rękawiczkę, tą jedną odegnij. No i tak to wygląda. Są ławeczki. A na Sarnią tam jeszcze pójdziemy. No i teraz od tych ławeczek do góry jest 10 minut. Też po takich schodkach, po kamieniach. Marcin ręka wziął na rączki trochę. O, tak żeby sobie trochę popatrzył. Inaczej Julianek. No i takie tutaj mamy widoczki. Co? Ostatnia skała tam jest wyżej. Fajnie, ładnie. Co, Janku?
To rozbijamy obóz, czy idziemy wyżej?
Nie, no wyżej.
Wyżej tam jest.
Tam u góry sobie zrobimy przerwę.
Nie będę wziął. Troszkę powiewam.
No jesteśmy na Sarniej Skale. I jest Julianek, tak?
To jest. Popatrz się, jaki też kolega.
Julianek! Julian! Julianek! Gdzie on się zapatrzył tam na to, na ludzi?
Ludzie chyba.
Dzidziusia tu można dole, zobacz.
Popatrz, masz kolega.
Zobacz. Dzidziuś.
Jesteś starszy chyba.
No.
Ile masz?
15 miesięcy.
A, to 4 miesiące więcej też.
A. No nie, nasz ma 13 już, Marcin, co ty?
13 raczej.
No.
13 mi się pomyliło.
No. To nie duża różnica, jakoś to nie chodzi u nas.
No.
Tak, idziemy dalej się przejść. Takie widoki tu mamy. Jesteśmy. No i tutaj o tych ławeczek nie wracamy tą samą drogą, co przyszliśmy. Tylko tutaj na lewo jest odbicie szlaku i będziemy wracać Doliną Białego. No taką pętelkę sobie robimy. Zawsze to inaczej niż tą samą drogą wracać. Fajna pętelka wyjdzie. No idziemy na dół. No i schodzimy sobie na dół. Droga wygląda tak. Takie moje wrażenie, że chyba jest łatwiejsza, jest mniej schodów. Jakby się ktoś wybierał, to chyba lepiej iść do góry od Doliny Białego. Nie ma po prostu schodów. Doszliśmy do mostków. O, wodospad. Juliana tam śpi. No to z tej strony tak. Idziemy dalej. Mam takie skałki. Też ładnie to wygląda. Drzewo. Możemy sobie przejść. Z tyłu tak. Też ładny widok. No i doszliśmy tutaj już do końca. No i tutaj jest teraz drogowskaz Dolina ku Dziurze. 15 minut dolinka jest. Także idziemy tutaj, skręcamy, odbijamy. No i idziemy sobie. Tutaj mam taki widoczek.
Jest Julianek, tak? Julianek.
Co to on robi?
Ha, O, duża głowa. Taki wodospad mamy tutaj malutki po drodze. No i doszliśmy tutaj do wejścia. Tam są owce. Tam.
Będziemy wracać.
No. Idziemy do doliny koło dziurze. No i doszliśmy. Tak to wygląda. To jest coś takiego. Uuu. O, tam jest dziura.
Jeszcze tu kapie.
Chciałem zobaczyć na dół. O, fajnie, widać teraz. No fajne. No, jaskinia, dobra. Tak. Idziemy do wyjścia. Echo się niesie, echo, echo. <laughs> Widać świat. No i schodzimy tą drogą, co przyszliśmy. Idziemy sobie. Wracamy do Doliny Strążyskiej. No i tutaj doszliśmy do rozwidlenia. No i wracamy do Doliny Strążyńskiej. Idziemy. Nie ma już owiec. Były owce.
Poszły już.
Aha. No nie ma owieczek. Były tutaj wcześniej owce.